W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Zakończyliśmy okres Bożego Narodzenia, a już za tydzień rozpoczniemy przedpoście, czas przygotowujący nas do Wielkiego Postu. Trzy niedziele i trzy tygodnie przygotowania. Dzisiaj przypada piąta niedziela po objawieniu, niedziela Dominika, Dzień Pański. Przybywamy na mszę świętą, spełniamy Boże przykazanie: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. W katechizmie kardynała Gaspariego czytamy o niedzieli. Co Bóg nakazuje przez trzecie przykazanie dekalogu? Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Przez trzecie przykazanie dekalogu, pamiętaj, abyś dzień święty święcił, Bóg nakazuje, abyśmy dni święte, to jest Jemu poświęcone, obracali na oddawanie czci Bogu z zaniechaniem zajęć i prac cielesnych.
Czy już prawo natury wymaga, aby człowiek pewien czas poświęcił czci Bożej? Już samo prawo natury wymaga, aby człowiek pewien czas poświęcił czci Bożej, żeby mianowicie wolny od spraw i prac cielesnych, duszą i ciałem pobożnie czcił i wielbił Boga, który go stworzył i od którego człowiek otrzymał tak wielkie i niezliczone dobrodziejstwa. Prócz wysłuchania mszy świętej, jakie jeszcze uczynki przystoi chrześcijaninowi wykonywać w niedzielę i inne święta nakazane? Prócz wysłuchania mszy świętej w niedzielę i inne święta nakazane, przystoi chrześcijaninowi wedle możliwości oddawać się innym uczynkom pobożnym i religijnym, zwłaszcza zaś pomagać przy odprawianiu świętych obrzędów i słuchać kazań i nauki katechizmu. Kościół Święty, Matka Nasza, czyta nam dzisiaj Ewangelię Świętą według świętego Mateusza, przypowieść o pszenicy i o kąkolu. Onego czasu powiedział Jezus rzeszom tę przypowieść. Podobne stało się Królestwo Niebieskie człowiekowi, który posiał dobre nasienie na roli swojej. A gdy ludzie spali, przyszedł nieprzyjaciel jego i nasiał kąkolu między pszenicę i odszedł. A gdy urosło zboże i owoc wydało, wtedy ukazał się i kąkol. Przystąpiwszy tedy słudzy gospodarza, rzekli mu: Panie, czyżeś nie posiał dobrego nasienia na roli swojej? Skądże się tedy wziął kąkol? I rzekł im: Nieprzyjazny człowiek to uczynił. Powiedzieli słudzy: Chcesz, pójdziemy i zbierzemy go. A on rzekł: Nie, byście snać, zbierając kąkol, nie wykorzenili z nim i pszenicy. Dopuśćcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie pierwej kąkol i zbierzcie go w snopki na spalenie, a pszenicę zgromadźcie do spichlerza mojego.
Święty Augustyn komentuje: kiedy przełożeni Kościoła postępowali niedbale, albo też kiedy apostołowie poumierali, przyszedł diabeł i posiał takich, których Pan określił mianem złych synów. Słusznie jednak nasuwa się pytanie, czy chodzi tu o heretyków, czy też o źle żyjących katolików. Heretyków bowiem również można nazwać złymi synami, ponieważ z tego samego posiewu Ewangelii i w imię Chrystusa zrodzeni skierowują się ku fałszywym dogmatom i błędnym opiniom. Pomiędzy heretykami a grzesznymi katolikami istnieje ta różnica, że heretycy wierzą w kłamstwo, a grzeszni katolicy wierzą w prawdę, ale nie żyją tak, jak wierzą. Drodzy wierni, to jest problem odwieczny. Współistnienie prawdy i fałszu, dobra i zła, cnoty i grzechu. A my, którzy wkroczyliśmy na drogę prawdy, stawiajmy sobie często pytanie, czy żyję tak, jak wierzę? Czy wskazując na błędy doktryny szeroko dzisiaj rozpowszechnione, czy żyjemy według prawdy, doktryny prawdziwej, Bożej, katolickiej? Jest tajemnica Bożej cierpliwości i tajemnica Bożych rządów. Pan Bóg rządzi światem i sądzi każdego człowieka po śmierci, sąd szczegółowy, i będzie sąd ostateczny na końcu dziejów, czyniąc zadość wymogom doskonałej sprawiedliwości Bożej. Dopuśćcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie pierwej kąkol i zwiążcie go w snopki na spalenie, a pszenicę zgromadźcie do spichlerza mojego.
Pan Bóg dał człowiekowi rozum i wolną wolę. Dał nam te dary, abyśmy poznawali prawdę i czynili dobro. To jest droga wolności. Pan Bóg nie daje nam pozytywnego pozwolenia na grzech i błąd. Jeśli grzeszymy, jeśli przyjmujemy błąd przeciwny katolickiej doktrynie, czynimy zły, nieprawidłowy, błędny użytek z rozumu i z wolnej woli, z czego zostaniemy osądzeni przez Boga. Pan Bóg nie daje nam pozwolenia na grzech i błąd. Pan Bóg dopuszcza grzech i błąd, aby wyprowadzić zeń większe dobro. Pan Bóg rządzi światem. Naucza święty Tomasz z Akwinu. Celem, do którego Bóg prowadzi poprzez swoje rządy wszystkie byty, jakie stworzył i utrzymuje w istnieniu, jest On sam, czyli Jego chwała. Pszenica i kąkol. Dzisiejszą przypowieść tak komentuje święty Alfons Maria Liguori. Z tej przypowieści okazuje się z jednej strony cierpliwość Pana Boga względem grzeszników, z drugiej zaś surowość Pana Boga względem tych, którzy są zatwardziali w grzechach. Według świętego Tomasza wszystkie stworzenia pod wpływem naturalnego instynktu chciałyby ukarać niegodziwca, aby pomścić zniewagi, jakie tenże wyrządził Panu Bogu. Chcesz, iż pójdziemy i zbierzemy go. A jednak Pan Bóg je powstrzymuje. I to nie tylko z miłości dla sprawiedliwych, których nie chce pozbawić sposobności do ćwiczenia się w cnocie, jaką mają znosząc grzeszników. Czyni to głównie z litości, aby dać nieszczęśliwym czas do nawrócenia. Czeka Pan, aby się zmiłować nad wami.
Biada jednak grzesznikom, jeśli zatną się w grzechach i dozwolą, aby minął dla nich czas miłosierdzia Bożego. Nadejdzie jednak dzień żniwa, to jest, jak sam Pan Jezus wyjaśnia, koniec świata i sąd ostateczny. A wówczas On rozkaże żeńcom, to jest aniołom, aby wyłączyli złych spośród dobrych, tych każe wprowadzić do wiecznej radości w niebie, tamtych zaś wtrącić do piekła, gdzie będą ponosić katusze przez całą wieczność. Oto jak skończą grzesznicy, którzy zatwardziali są w swych grzechach i nadużywając czasu, jakiego im Bóg użycza do pokuty, pomnażają się jeszcze w pysze. Ich dusza i ciało będą zawsze gorzyć w ogniu piekielnym bez nadziei wyzwolenia i wrzucą ich w piec ognisty. I słusznie, nie zasługuje już bowiem więcej na miłosierdzie Boże, kto ze straszliwą niewdzięcznością korzysta z tego miłosierdzia dla tym większego obrażania Pana Boga. Kto znieważa sprawiedliwość, może się uciec do miłosierdzia. Kto jednak obraża miłosierdzie, u kogo będzie szukał ratunku? Drodzy wierni, odrzućmy grzechy i odrzućmy błędy przeciwne katolickiej wierze. Żyjmy z sercem czystym i z umysłem prawym. Nie nadużywajmy miłosierdzia Bożego przez zatwardziałość w grzechach i błędach. Często, pokornie, ze skruchą i ufnością przystępujmy do spowiedzi, do sakramentu pokuty, aby duszę oczyszczać i łaską Bożą napełniać. Spełniajmy się jako ludzie, jako osoby, jako stworzenia Boże, jako dzieci Boże. Spełniajmy się przez realizację dobra i przez wierność prawdzie.
I myślmy często o ostatecznych perspektywach wieczności, bo, jak mówi Pismo Święte, dla nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka. Prośmy codziennie Matkę Bożą, naszą Królową i Wspomożycielkę, o pomoc do prowadzenia życia miłego Bogu. I weźmy sobie do serca słowa psalmisty: służcie Panu w bojaźni, a radujcie się przed Nim ze drżeniem. Chwyćcie się nauki, by się kiedy nie rozgniewał Pan i byście nie poginęli z drogi sprawiedliwej. Gdyby się wkrótce zapalił gniew Jego, błogosławieni wszyscy, którzy w Nim ufają. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.